Jedziemy! Prosimy nie mrugać.
O właśnie, to się może skończyć szybko.
Trzy ruchy Pawła Tyburskiego, on kopie niesamowicie mocne low kicki.
I od razu szuka po ciosach na głowę uderzenia na tułów Alberto Tyburski.
No pokaż Krystyna robi.
Malik wspominał niejednokrotnie, że bracia Simao bardzo dobrze się biją, bo oni musieli tyle razy walczyć o swoje życie, tyle razy musieli się tłuc na ulicach, że mają te umiejętności. Klatka to nie ulica, ale...
Bardzo rwie tymi ciosami na lewym pod prawy łokieć Alberto.
Nie Alberto.
Chce tam zaatakować Tybori, ale na razie potężna siła leci tylko w przestrzeń.
Obaj po zwycięstwie chcą walki z Denisem.
Adrian, Adrian, no idź, kurwa, no wypierdalaj.
No i który z nich do tego dojdzie?
No, na razie bije powietrze Tyburski, także cały czas ucieka sprytnie Alberto, chociaż kontroluje to wszystko Tybori.
Czemu Alberto?
Alberto tymi frontkickami, tymi ucieczkami próbuje właśnie nie wejść w to wszystko.
No to pytam, gdzie ja teraz.
Tymi frontkickami odpycha Pablo Tyburiego. Widać, że nie chce z nim wchodzić w batalię. Oj, poślizgnął się.
Tak jest, teraz cały czas wszystko zrobi Alberto, to jest próba utrzymywania w swoim dystansie Tyboriego. Nie chce, żeby podszedł za blisko tam może uderzać tymi mocnymi ciosami.
Anna Kisiel.
A nawet trafił teraz Alberto, zdaje się, ale nie zabolało to zbytnio Tyboriego. On cały czas napiera, szukając dla siebie miejsca.
Ładnie.
No teraz wyśmiał te ciosy, nie zabolało go to zbytnio, zresztą przyjmował to na gardę.
Pięknie teraz kopie.
Po takim śmiechu często przychodzą potem bóle mocne, więc to też może być zagrywka Tyboriego.
Nie, Alberto
Wiele osób zastanawiało się, jak te chude nóżki Alberto wytrzymają te potężne low kicki Pablo. Na razie zbyt wiele ich nie było.
A też dużo osób, które widziały Alberto w treningach, mówi, że trzeba bardzo uważać na te jego wysokie kopnięcia i właśnie frontalne uderzenia na tułów.
Ale bardzo fajnie Alberto tymi kopnięciami kontroluje. Zresztą zaczerwienienie na brzuchu Tyboriego już się pojawiło.
Znowu poślizgnął się Pablo.
no, dawaj, dawaj.
Co tam się dzieje?
Za dużą siłę chce włożyć w te low kicki, kiedy widzi, że Alberto ucieka, no to po prostu musi gdzieś tę siłę
Borys nie tak.
Piękne te low
spożytkować.
Ależ uniki,
kicki.
Nie.
fenomenalnie Alberto.
Wow!
O, jaki szybki dzisiaj jest Alberto i kontroluje cały czas ten dystans kopnięciami.
Świetnie to wyglądało tak.
Nie może łatwo dojść Tybori do odwodnienia ciosów. Wciąż Alberto ma tutaj przewagę, a przynajmniej dystansu.
Natomiast zastanawiam się nad tym, czy nie zmęczy się Alberto takim stylem, gdzie właśnie ekwilibrystycznie próbuje kopać cały czas, biega dookoła.
Ale zobacz, ile ciosów Tybori wyrzucił w powietrze. To jest też strasznie męczące, kiedy z pełną siłą uderzasz, a ta pięść nie spotyka się, czy też kopnięcie z rywalem.
Słyszymy Piotrka Tyburskiego, czyli bliźniaka Pawła, który przyciągnie go na siatkę.
Okej, stop, czas do neutralnego. Do neutralnego, nie rozmawiamy, nie rozmawiamy.
Klincz, zrób to.
Do neutralnego, do neutralnego.
Przypomnijmy, ta walka odbywa się na zasadach MMA, więc mamy tutaj również parter.
Tam, tam, tam. Zatrzymaj czas. Zejdź. Zostań, nie rozmawiaj.
Na razie ani jeden, ani drugi o parterze absolutnie nie myśli.
Nie rozmawiamy. Masz 5 minut, on tam zahaczy delikatnie, ale do 5 minut.
A napiera cały czas Tybori, szukając tego, no być może kończącego ciosu, ale jakże szybki, jakże sprytny jest tutaj Alberto.
Nie rozmawiamy, to jest.
Kontroluje ten dystans kopnięciami, do tego błyskawicznie unika ciosów.
Neutralny, sobie dodać do narożnika i masz do 5 minut. Zahaczył niechcąco tą stopą, więc myślę, że to szybko potrwa, nie?
No i cóż, atmosfera tutaj na pewno była gęsta, ale tymi kopnięciami, ciosami w powietrze na pewno troszkę to powietrze przerzedził nam Tybori.
Ale możesz sobie wykorzystać 5 minut, jak potrzebujesz.
Natomiast zobaczmy to, że brat, bliźniak Piotr Tyburski tutaj blisko nas i krzyczy, a Paweł nie był sam, gdyby mu nie odpyskował, nie odkrzyczał czegoś.
To jest moje to.
Walczymy dalej.
No nie bez powodu Piotra nie ma w narożniku na walkach Pawła. <laughs> Powiedział mi Paweł, że nie w życiu absolutnie, przecież to, co on robi, to mnie tylko denerwowało.
Przypadkowo tam zmusnąłeś go stopą, przypadkowo nic się nie dzieje, spokojnie.
Chyba już Alberto jest gotowy po tym ciosie, który trafił za nisko, jeszcze zagrzewa do dopingu halę.
Widzą Państwo właśnie Piotra Tyburskiego.
Jesteś gotowy? Sobie.
I lecimy!
Przybijcie sobie piątkę, może nie wiem skąd.
Mniej niż pół minuty do końca pierwszej rundy.
Na razie świetnie radzi sobie Alberto.
Tak jest. I znowu leci przed siebie Tybori, ale tak jak było to wcześniej, tak i teraz. Cały czas te ciosy przestrzelone.
Piękny high kick.
O, i w końcu trafił tym niskim kopnięciem.
Alberto.
Chce zamknąć pod siatką Alberto, ale ten ucieka. Co? Znowu?
Zahaczyło, zahaczyło. Czas, czas, czas.
Oj, tutaj wulgaryzmy z ust Pablo, a właściwie Alberto.
Nie rozmawiamy, to samo do neutralnego.
Kolejne kopnięcie w krocze w wykonaniu Tyburskiego.
Do neutralnego. Już teraz ci dam ostrzeżenie, bo to było w ruchu mocno, ale nic się nie dzieje, nie masz minus punktów, zahaczyłeś go znowu do suspensji.
Cóż, taktyka jest prosta. Tutaj próbuje cały czas Paweł zaciągnąć go, żeby go zmasakrować swoimi bardzo mocnymi uderzeniami. Naprawdę widać, że wkłada w nie całą siłę.
Mocnym ruchem zahaczył drugi raz, zostało ostrzeżenie, będziemy musiał na to
Natomiast Alberto jest nieuchwytny.
Chce skrócić dystans tymi szarżami Tybori, ale po prostu Alberto schodzi na boki.
uważać, ok? Masz znowu do 5 minut i możesz sobie...
Jak nie zacznie zamykać kątów, no to nie złapie Alberto, chociaż może w końcu mu się to jednak udać.
Już musisz na to uważać, bo no masz ostrzeżenie, bo zahaczyłeś drugi raz gościu suspensor, ok? Zostań w narożniku, nie rozmawiamy.
Niemniej widzimy, że to kopnięcie na krocze było chyba dość wyraźne.
Tak, no ewidentnie. Trafił, chociaż oczywiście no, nie było to umyślne kopnięcie, po prostu no, cały czas ucieka Alberto i gdzieś przyciągnął tym końcem stopy.
Mimo tego...
Ale nie tylko ucieka, tylko podczas tych ucieczek również okopuje rywala, co na pewno punktuje i myślę, że w statystyce ciosów, które doszły do przeciwnika w tych kopnięciach i właśnie uderzeniach pięściami, zdecydowanie mam wrażenie, że góruje Alberto.
Oczywiście, że tak.
Też tak myślę, na ten moment wygląda to bardzo dobrze. Alberto ma bez wątpienia dobry plan na ten pojedynek. Nie chce wejść w półdystans, nie chce...
Przepraszam, Państwo tego nie widzą, ale tutaj Piotr Tyburski kłóci się z Josephem Bratanem, który siedzi dokładnie 8 osób od niego i widzimy wyzwiska.
Nie możesz odpowiadać, bo to jest faul teraz.
Joseph Bratan tutaj już pokazuje, śmieje się, szerząc swoje piękne białe zęby.
Gotowy już jesteś.
Natomiast Piotr Tyburski cały czas tutaj dochodzi do jakiejś konfrontacji, żeby tutaj nam się nie stoczyła walka 2 na 2, o której przecież tyle mówili jedni i drudzy.
No, dwie walki jednocześnie. No teraz akurat w oktagonie mamy przerwę. By doszedł do siebie Alberto.
Spokojnie.
Mam nadzieję, że tam na trybunach do żadnej walki jednak nie dojdzie, a ewentualne konflikty być może rozwiążemy w klatce.
Ale widzimy, że Joseph siedzi spokojnie, Piotr cały czas tutaj prowokuje troszeczkę.
Chyba już Alberto jest gotowy i jeszcze raz wznawiamy to starcie.
Okej? Gotowy? Gotowy?
Ruszamy. Pierwsza runda, końcówka już.
No właśnie, ostatnie sekundy i cały czas trzyma dystans Alberto. No te front kicki. No i czyżby obalenie? Nie, nie będzie na to wszystko czasu. No i
Wściekły Alberto pokazuje mocno emocje. Natomiast widać, jak to wygląda. Cały czas Pablo próbuje urwać mu głowę, a Alberto ucieka. Tylko pytanie, co się stanie, jeżeli nie uda mu się uciec i któryś z tych ciosów zainkasuje na szczękę.
Zobaczmy, jak wyglądała ta pierwsza runda. No właśnie, z pełną mocą rzuca Tybori te ciosy, ale musi uważać. Świetne to wysokie kopnięcie i tam była tylko jedna ręka Tyboriego. Nawet przez gardę takie kopnięcie na głowę swoje waży.
no na pewno te kopnięcia robią tutaj robotę dla Alberto. A z drugiej strony no, Tybori musi być zaskoczony, bo no, plany na tę walkę jak na razie nie przynosi rezultatu. Teraz bardzo ważny moment dla narożnika.
Pamiętaj, on dużo siły wkłada. Przepuszczasz, potem od razu oddajesz. Teraz tak, kolano, kolano, straszysz, lewy, prawy, prosty, lewy high, ten high wejdzie mu. Wejdzie ten lewy high. Jak będzie wpadał, leciał, to od razu wejście, zejście za plecy.
Alberto, halo, słuchaj!
Słyszysz? Nie biegaj za nim, nie biegaj za nim.
Nieuchwytny Alberto i ganiający go Pablo Tybori. Czy go dogoni?
A jest nieprzejednany w tych podpowiedziach Paweł Tyburski, bo Piotr Tyburski, bo mimo tego, że bardzo głośno tu gra muzyka i że znajduje się dokładnie po drugiej stronie klatki, to i tak nawet w tej przerwie starał się coś podpowiadać bratu. Myślę, że nie ma to sensu, ale...
Chętnie by go zamienił, na pewno. Wiadomo, jak to wygląda. Alberto! I Paweł Tyburski.
Druga runda.
Jedziemy!
Oj, proszę, jak trafił teraz tym kopnięciem Alberto. Ale musi być...
Tak, bardzo szybką nóżkę ma Alberto.
O, proszę!
Znowu high kick. Znowu!
Jeszcze raz, ale w końcu też trafia Tyburski, już jest dużo bliżej swojego rywala. Zobaczmy, teraz właśnie w końcu ma szansę pięściami zahaczyć o głowę przeciwnika.
Co zrobi?
Próba zejścia do parteru.
Wybrania to Paweł Tyburski, uderzył kolanem i zrywa to Alberto. Walczymy dalej. Znowu high kick. Dobre te próby, naprawdę świetnie robi to Simao.
I ciosy proste, to też było coś, co wiele osób wskazywało jako bardzo mocną broń Alberto.
Fronty. Myślę, że męczące są na pewno te niezjednane kopnięcia, niezliczone kopnięcia w wykonaniu Alberta.
Nie, na razie bardzo mądrze Alberto to wszystko rozgrywa, trzyma dystans, kiedy tylko ma swoją chwilę,
O, ale Schody!
Świetnie!
Chce trafić, ale teraz w końcu trafił Tybori, tego brakowało, a to być może doda mu skrzydeł, doda mu mocy, by jeszcze napierać dalej. Z kolei bardzo szybko ogarnął się Alberto, od razu wracał do tego, co robił wcześniej, trzyma dystans, ucieka od tego pojedynku.
Mocno odczuł to widać było Alberto, ale szybko wrócił do gry, a teraz Tybori dalej próbuje go zamykać. Świetne orbitowanie, naprawdę świetnie robi to Alberto.
Na początku tej rundy Tybori skracał dystans w ten sposób, że szedł nie cały czas w kółko za rywalem, tylko właśnie do przodu. I teraz też!
O, i teraz Mago chyba trafił i czy skończy w parterze?
Trafił.
Pablo Tybori ubija Alberto, czy sędzia przerwie?
Broń się czerwony!
Czy sędzia zakończy walkę?
Broń się czerwony, stop!
Tak!
Tak! Paweł Tyburski kończy Alberto!
Powiedział wczoraj, Tybori będzie dziurawy, będzie przewidywalny, będzie ubity. Nie był przewidywalny, może nie był dziurawy, ale był ubity w końcu Alberto.
Ale jaka to była irytująca walka dla Tyboriego, prawda? Cały czas te ciosy uderzone w powietrze, kiedy unikał tego wszystkiego Alberto, ale szukał tego jednego ciosu, który to wszystko skończy. I tak się stało. Może to nie był cios nokautujący, ale to był cios, który posłał rywala na deski, doskoczył, dobił i wygrał.
No właśnie, za chwilę to zobaczymy już. Bardzo chcielibyśmy zobaczyć tę powtórkę. Teraz lewy i tutaj złożył się Alberto. Nie widzieliśmy za bardzo tego ciosu.
Dobrze, że to kolano nie trafiło, bo to by było nielegalne kolano.
Tak. Natomiast tutaj już wiadomo, że zmasakrował swojego przeciwnika. Alberto toczył walkę o utrzymanie, próbował uciec, a Piotr Tyburski przewalczył ochroniarzy, biega do oktagonu, co robi Joseph Bratan.
Ja w tym czasie Paweł jeszcze zdążył go zrugać za to wszystko, że tak dużo <laughs> podpowiadał wcześniej. Nakrzyczał na brata za te wszystkie podpowiedzi i dopełnił obietnicę Tybori, bo zapowiedział, że położy spać Alberto i tak było. Może nie jednym ciosem, ale koniec końców wylądował na ziemi pod gradobiciem uderzeń.
Być może inne ujęcie kamery pokaże nam, dlaczego Alberto się położył, czy to był mocny cios, czy po prostu unikał tego huraganu, przez co wylądował na macie.
Ja bym się nie zdziwił, jakby to była konsekwencja tego bardzo mocnego podbródkowego chwilę wcześniej. Alberto potem już cały czas do siebie nie wracał i pod naporem po prostu też poleciał na ziemię. Posłuchajmy werdyktu.
Zwycięzcą walki wieczoru gali High League 5 w drugiej rundzie przez techniczny nokaut księżniczka Paweł Tybori Tyburski! I chodźcie panowie od razu do wywiadu. Chodźcie, chodźcie tutaj. Nagrodę wręczy oczywiście pan Maciej Koprowicz z Fortuny, naszego oficjalnego bookmachera. Pawle, przyjmij nagrodę i do wywiadu.
Dobrze, dobrze. Pawle, może i księżniczka, ale księżniczka, która naprawdę potrafi się bić. Ta pierwsza runda nie była chyba do końca tak łatwa, jak sobie wyobrażałeś. Musiałeś się nabiegać za przeciwnikiem, musiałeś go szukać. Dopiero w drugiej osiągnąłeś to, co chciałeś.
To był plan, no ja wiedziałem, że będzie uciekał i się zmęczy, wiesz, ja przyjmowałem wszystko na gardę.
Przyjąłeś właśnie kilka bardzo mocnych, wysokich kopnięć. Czy któreś z nich mogło ci zagrozić?
Nie, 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 wszystko przychodziło na gardę.
Okej, to w takim razie pytanie, bo ja wiem, że ty zawsze jesteś człowiekiem, który patrzy w przyszłość. Pokonałeś Alberto w naprawdę fajnym stylu. Co czeka cię dalej w High League? Czy jest ktoś, kogo może chciałbyś wyzwać?
No zobaczymy, na razie czekam na propozycję włodarzy. Albert zgłosił gotowość na rewanż. Ja jestem, możemy zrobić.
Panie i panowie, Paweł Tyburski! Wielkie brawa!
Kocham cię, Monia!
Alberto, chodź do nas.
Alberto!
Alberto, wołają cię. Na pewno jest żal, na pewno jest rozczarowanie, ale pokazałeś się z bardzo dobrej strony i kilka razy naprawdę, no Paweł się do tego nie przyznaje, ale parę razy tymi kopnięciami wysokimi mogłeś mu zagrozić. Jak się czujesz po tej walce?
Kurde, wszystko było dobrze. Jakby pierwsza runda była wygrana, druga mogłaby być, ale już tak się spompowałem na czwórkach, nie na łydkach tam, gdzie kopał Paweł, tylko na czwórkach się spompowałem strasznie na nogach. I już mówię, chuj, tutaj już kurwa będzie coraz bardziej w dół. No i ja wracam na salę i domagam się tutaj rewanżu z Pawłem, bo możemy dać jeszcze lepszą walkę, tylko ja będę bardziej wydolnościowo na nogach się trzymał.
Jestem za, Alberto. Zasłużyłeś na rewanż. Nagrywamy nutę, później robimy rewanż. I czekaj, co mówiłeś, kurwa, na media treningu, że się spompuje?
Słuchaj, nie wiedziałem, że aż tak szybko mi się nogi spompują, bo na sparingach to nie wychodziło.
Dobra, mordo, topór wojenny zakopany, robimy nutę, robimy rewanż i jest zajebiście.
Tu inna energia.
Kocham was! I moja ciebie też!
Panie...
Ale mam nadzieję, że podobało wam się to, co pokazaliśmy, co udało mi się do tej pory pokazać, to, co naprawiłem przy walce, jaki progres zrobiłem mniej więcej przy walce od Dubiela do walki z Pawłem. Dziękuję wam wszystkim.
Dziękujemy serdecznie, bohaterowie main eventu Alberto oraz Paweł Tyburski chcą rewanżu, liczą na rewanż, no i chyba my także go chcemy. A już teraz, na sam koniec mamy dla was niespodziankę. Czyścimy ring, czyścimy ring, zabierajcie swoje nagrody i, że tak brzydko powiem, zabierajcie się z klatki, ponieważ mamy jeszcze potężną niespodziankę. Zapraszam w tym momencie do klatki Denisa Załęckiego!
A więc, panie i panowie, robimy miejsce dla Denisa. Już z Tyburskim się umawia na walkę. No, chodź. Ponieważ w tym miejscu chcielibyśmy ogłosić, myślę, bardzo fajną wieść dla wszystkich fanów Freak Fightów i dla wszystkich fanów Denisa. 18 marca na gali High League 6 w Spodku w Katowicach Denis Załęcki zawalczy. No i w tym momencie chciałem zapytać, Denis, czy masz coś do powiedzenia na temat tego, że znowu zawalczysz? Może być może na temat twojego przeciwnika?
Tyburski wraca, ja nie będę uciekał.
Czy to jest wyzwanie dla Pawła Tyburskiego?
Czy wyzwanie? Mówi, że chce się bić, to możemy się sprawdzić. Ja nie będę spierdalał, podejmę walki, skończy się na pewno w pierwszej rundzie przecież ciężki knockout.
Okej. Czy to jest właśnie przeciwnik, o którym myślisz w kontekście gali High League 6?
Nie myślę, sam proponował walkę, znaczy proponował, ktoś mówi, że może się ze mną sprawdzić, także jestem jak najbardziej za, czekam na niego, niech przyjdzie.
Dobrze, to w takim razie zapytam jeszcze o to, co zaprezentował dzisiaj twój, myślę, można użyć tego słowa, rywal, Don Diego. Jak podobało ci się to, co zaprezentował w walce z Damianem Janikowskim?
Tak jak mówiłem, jako człowieka go nie szanuję, bo nie ma trzyma się zasad, ale jako sportowca bardzo dobrze go szanuję, jest mocnym zawodnikiem, dzisiaj pokazał, co kurwa, pokazał się z zajebistej strony i tyle.
W takim razie, panie i panowie, dziękujemy serdecznie. Denis Załęcki, jedną z gwiazd High League 6, 18 marca, katowicki Spodek. Musicie tam być!
Panie i panowie, gala już za nami, to były niesamowite emocje, niesamowite starcia i już 18 marca spotkamy się na gali High League 6, a ten event komentowali
Piotr Izak-Skowerski, Dominik Durniat
oraz Mateusz Kaniowski. Było nam niezmiernie miło. Prawda jest taka, że już niedługo się widzimy, tak więc do zobaczenia.
I tym jakże pozytywnym akcentem chciałbym serdecznie wam podziękować, pożegnać się. Gala High League 5 właśnie w tym momencie stała się oficjalnie historią, historią bardzo, myślę, że można powiedzieć, krwawą, na pewno taką, gdzie było sporo ciosów poniżej pasa. Do tego właśnie na święta wam nie życzę. Życzę wam odwrotności. Jak najmniej ciosów poniżej pasa. Spędzajcie miło czas z rodziną i już niedługo widzimy się na kolejnych galach i wydarzeniach High League, więc sprawdzajcie nasze socjale. Bądźcie z nami. Arkadiusz Pan Pawłowski oddaje głos, gdziekolwiek go oddaje. Hej!